Sezon grzewczy w Polsce trwa zwykle od września do maja. To czas, w którym niestety do powietrza emitowanych jest dużo zanieczyszczeń. Często pojawia się smog, czyli zjawisko powstające w wyniku zmieszania się mgły z dymem i spalinami. Rodzaje zanieczyszczeń i ich źródła są różne.
Przede wszystkim nasze małe domki, w których są byle jakie piece i do tego palą, palone w tych piecach jest byle czym. Jeśli chodzi o transport drogowy, to tutaj najwięcej tworzonych jest tlenków azotu. Jeśli chodzi o energię, również trzydzieści jeden procent tworzonych jest tlenków azotu, a jeżeli chodzi o przemysł, P M dziesięć tylko siedemnaście procent w stosunku do czterdziestu dwóch z domów naszych miejskich, gdzie mamy kominki czy byle jakie piece.
W Polsce w okresie grzewczym dominują głównie zanieczyszczenia pyłowe. Na gorsze niestety zmienia się też sytuacja poza sezonem związana z zanieczyszczeniami gazowymi.
Zanieczyszczenia gazowe to główne składniki smogu tak zwanego białego, który przede wszystkim opisano początkowo w miejscach o stosunkowo niskiej szerokości geograficznej, ponieważ istotną rolę odgrywają tutaj reakcje fotochemiczne, gdzie między innymi z tlenków azotu w obecności węglowodorów powstaje w znacznym stężeniu ozon. I tak jak wspomniałem, niestety sytuacja się zmienia. Mamy w Polsce coraz więcej samochodów. Klimat wydaje się, że przynajmniej chwilowo zmienia się na nieco bardziej ciepły. Mamy też dużo stosunkowo ultrafioletu, stąd w Polsce rośnie znaczenie też tego smogu białego.
Najbardziej szkodliwe związki dla człowieka to tlenki siarki i azotu oraz rakotwórcze wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne. Najgroźniejszymi pyłami są te o najmniejszej średnicy P M dziesięć i P M dwa i pół.
Te o mniejszej średnicy są o tyle niebezpieczne, że oprócz szeregu schorzeń układu oddechowego, to te drobne cząsteczki poniżej dwa i pół mikrograma, mikrometra dostają się do krwiobiegu, mogą również wpływać na, nasz, na nasze naczynia, na układ krwionośny, ale również odkładać się w narządach wewnętrznych i mieć destruktywny wpływ na nasze zdrowie.
Najbardziej zagrożone na powikłania zdrowia w wyniku wdychania zanieczyszczonego powietrza są dzieci.
Są jeszcze w okresie rozwoju. Ich układ oddechowy się rozwija. Ich układ immunologiczny, który odpowiada za modyfikację części efektów, też się rozwija, jest jeszcze niedojrzały. Dzieci mają często infekcje układu oddechowego, które niszczą nabłonek pokrywający śluzówkę dróg oddechowych, w związku z tym zanieczyszczenia od razu głębiej mogą wnikać w te struktury. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Dzieci mają przed sobą długi, przewidywany okres przeżycia, czyli te wszystkie efekty toksyczne, długoterminowe, które nie ujawnią się w przypadku sześćdziesięciolatka, bo już nie zdążą, u dziecka, które ma jeszcze przed sobą kilkadziesiąt lat życia, zaprezentują się, jest duże ryzyko, że się zaprezentują za kilkadziesiąt lat, kiedy nawet będzie trudno jednoznacznie powiązać z tym powietrzem, którym dziecko oddychało we wczesnym dzieciństwie.
Część smogu przedostaje się także do naszych mieszkań. Przez szczeliny okien przenikają drobne pyły, a w szczególności gazy.
Ale jest druga jeszcze część prawdy, mianowicie taka, że w naszych mieszkaniach też często ma miejsce emisja różnego rodzaju zanieczyszczeń, które też negatywnie wpływają na nasz organizm. Mówiąc najprościej, wszelki, wszelkie miejsca spalania są źródłem emisji zanieczyszczeń bardzo podobnych do tych, jakie znajdujemy w powietrzu na zewnątrz. A więc kuchenka gazowa, piec węglowy, nie daj Boże ogrzewacz na paliwo płynne, a nawet takie wydawałoby się bardzo romantyczne dodatki jak świece zapachowe czy kadzidełka. To wszystko jest emisja substancji zanieczyszczających, zanieczyszczających powietrze. A pamiętajmy, że większość z nas ponad dwadzieścia godzin na dobę przebywa w pomieszczeniach zamkniętych, cokolwiek to znaczy.
Różne mogą być następstwa dla zdrowia ekspozycji na smog w zależności od czasu jej trwania.
Następstwa ekspozycji ostrej, kiedy dziecko jest narażone na krótkie, ale intensywne stężenia gazów zanieczyszczających, na przykład przechodzi ulicą, gdzie stoi sznur samochodów, nie ma wiatru, jest ogromne stężenie spalin. W tym momencie pojawi się kaszel, pojawić się może drapanie w gardle, może się pojawić zaczerwienienie, świąd, pieczenie spojówek. I to są objawy na szczęście przemijające, ale z drugiej strony one tak naprawdę zapoczątkowują cały proces zmian w nabłonku dróg oddechowych, który może, nie musi, ale może doprowadzić do zwiększenia podatności na infekcje. Może doprowadzić do spadku wskaźników czynnościowych. A jeśli dziecko choruje na astmę, może wyzwolić zaostrzenie tej choroby. To są następstwa ostre.
Bardzo groźne dla zdrowia jest długotrwałe wdychanie powietrza z dużymi stężeniami zanieczyszczeń.
Taka długotrwała, subkliniczna ekspozycja niestety zwiększa ryzyko gorszej wydolności układu oddechowego, która za kilkadziesiąt, ale nie aż tak długo, za dwadzieścia trzydzieści lat już może doprowadzić do uwidocznienia się przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Może wreszcie również zwiększyć ryzyko nowotworów w przyszłości. Przede wszystkim nowotworów układu oddechowego, na przykład gruczolaka raka, ale w tej chwili wiemy, że nie tylko zwiększa się ryzyko chorób układu krążenia, chorób układu krwiotwórczego, zaburzeń centralnego układu nerwowego i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że te odległe następstwa, tak jak już mówiłem wcześniej, często są trudne do powiązania jako konsekwencja ekspozycji, którą dziecko przeszło w swoim wczesnym dzieciństwie.
Producentami czystego powietrza są lasy. W Polsce od czasów drugiej wojny światowej zwiększa się lesistość.
Po drugiej wojnie światowej lesistość kraju, lesistość Polski wynosiła około dwadzieścia procent. Dzisiaj ta lesistość wynosi trzydzieści procent, około trzydzieści procent. Widać tutaj ogromny na przestrzeni lat wkład pracy leśników, ludzi, którzy również i odnawiali i zalesili ten kraj po zniszczeniach wojennych. My dalej nie ustajemy, dalej próbujemy zwiększać zasobność nie tylko drzewostanów i lasu, sadzić tych drzew, ale również coraz to więcej nowych powierzchni, gruntów rolnych również zalesiać, które są nieprzydatne dla gospodarki rolnej, a takich gruntów w Polsce jeszcze troszeczkę mamy, także przed nami dużo pracy.
Z jednego hektara dojrzałych drzew pochodzi tyle tlenu, ile potrzebuje czterdzieści pięć osób.
Jedna sosna dostarcza tlenu na dobę dla około trzech czterech osób. Takie są wskaźniki. Natomiast jeżeli wracając się jeszcze do tych czasów powojennych, to średnio na jednego mieszkańca, to jest czysta statystyka, przypada sto sześćdziesiąt trzy drzewa. Dzisiaj kiedyś przypadało niecałe sto, czyli widać, że mimo że społeczeństwo nasze może tak dynamicznie nie powiększa się, natomiast bardzo intensywnie wzrasta ilość drzew i powierzchnia lasów w Polsce.
Próbując wpłynąć na poprawę jakości powietrza w Polsce, ale jednocześnie chcąc uczcić jubileusze swojej działalności, pracownicy Lasów Państwowych dziewięćdziesiątą piątą oraz setną Państwowej Inspekcji Sanitarnej wspólnie zorganizowali akcję Zasadź się na zdrowie i zasadzili las.
Przygotowaliśmy dla Państwa powierzchnię. Ta powierzchnia ma czterdzieści arów, co prawda zgodnie z podziałem, czyli szesnaście tysięcy drzew na szesnaście Województw wychodzi, jakby nie liczył, tysiąc drzew. My dzisiaj postaramy się posadzić trochę więcej, ile? Około dwóch tysięcy dzisiaj drzew posadzimy na tej powierzchni. Myślę, że damy radę. Pogoda nam dopisuje, uśmiechy widzę na Państwa twarzach też. Będziemy sadzili głównie dąb z domieszką klona i lipy.
Ja bardzo serdecznie na ręce pana nadleśniczego i całej załogi chciałbym podziękować za to, że, że mamy tą okazję posadzić te drzewa i że państwo zechcieliście współpracować z nami. Ja myślę, że sadzenie drzew to jest taka fajna, fajna inicjatywa i jeżeli my możemy w jakiś sposób przyłączyć się do tego, żeby w Polsce było piękniej, ładniej i zieleniej, to zrobimy to na pewno z ochotą.
Zasadź się na zdrowie!
Zapraszam!
Akcja jest doskonała w mojej ocenie, ponieważ fakt, że my możemy razem sadzić z leśnikami las, to jest taki element mówiący o tym, że zdrowie też dla nas jest ważne, bo przecież taki las, wszyscy mówią, że las to samo zdrowie, więc ja myślę, że to jest kolejna nasza cegiełka, która mówi o tym, że dbamy o zdrowie nas wszystkich, bo fakt, że tyle drzew będzie pochłaniało dwutlenek węgla i produkowało dużą ilość tlenu, to jest też taki plus dla nas wszystkich.
To jest bardzo fajna akcja. E, możemy wspomóc klimat, możemy wspomóc ekologię, możemy zrobić coś innego niż na co dzień. Zasadzić właśnie drzewa. Czasami bardzo mozolną mm, pracą, kontrolami, szkoleniami, edukacją, oświatą. Pracujemy właśnie w tym celu, bo zdrowie człowieka jest dla nas naprawdę najważniejsze.
Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj przyjechać w grupie. To nawet mnie mobilizuje, że może w przyszłości niedalekiej sama się też wybiorę na jakieś takie właśnie działania poprawiające stan czystości środowiska, może jakieś śmieci gdzieś pozbieram.
Podczas wspólnej akcji pracowników Państwowej Inspekcji Sanitarnej i Lasów Państwowych posadzono w Nadleśnictwie Olsztyn około dwóch tysięcy drzew, przede wszystkim dębów, klonów i lip.
Na tej powierzchni przez krótki czas po wycięciu ta powierzchnia nie produkowała tlenu, ale już po posadzeniu, dzisiaj sadzimy, dzisiaj jesienią sadzimy, już na wiosnę te sadzonki po wypuszczeniu liści już będą produkowały tlen, już będą cieszyły oko zielenią, już będzie, już na wiosnę zapraszamy, żeby zobaczyć, jak będzie pięknie, jak ta produkcja tlenu będzie tutaj szła dla nas wszystkich.
Sadzenie lasu to jeden ze sposobów na poprawę klimatu, ale jak podkreślają specjaliści, o klimat może dbać każdy z nas, nie paląc śmieciami i węglem, wymieniając stare piece, korzystając z energii odnawialnej. W ten sposób służymy środowisku, a jednocześnie dbamy o zdrowie własne i najbliższych.